W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam miod termondów. Jest ich sześć. Jeszcze nie sprawdzałem, co to jest. Są w takiej klatce teraz przejściowej, bo tutaj balałem obornik i santezją posypałem. I zaraz będę je wpuszczał do innej klatki, bo tu przyjdzie samica. Oczywiście słomą się pościeli ładnie wszystko. I przyjdzie tu samica. No to jest termondki. Fajny miód, miod, sześć sztuczek. Patrzymy, co z tego wyjdzie. W planie jest, żeby wszystkie zostały u mnie. Przynajmniej wszystkie samice. Samce, no to zobaczymy. Samica puszczona kolejny raz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Teraz takie filmiki, jak powiedziałem, będą wrzucane w soboty i w niedzielę. W tych dniach. Ten będzie wrzucony w sobotę oczywiście. Nagrywam go w czwartek z takim wyprzedzeniem. Cały ciąg filmów sobie nagram. Zadawał sobie. Tak, żeby moi widowie, widzowie mieli co oglądać. Przepraszam, czasami tak się jąkam, ale już odwykłem od tego nagrywania. No. I to na tyle w dzisiejszym filmiku. Teraz idę dalej wywalać gnój i sypać santezją. No, teraz takie filmiki będę nagrywał dwu-, trzyminutowe. Później będę chciał nagrywać pięciominutowe, później już będę chciał nagrywać dziesięcio i tak docelowo do piętnastu do dwudziestu minut dochodzić. Tak powiedziałem, fajnie tą santezją pachnie, jak się posypało. To taki fajny zapach. No i trochę odkazi. I też będzie od razu inaczej. Wszystko trochę uporządkuję i będę mógł nagrywać całej hodowli, bo na razie to troszeczkę miałem zaniedbane te króliki, bo mi nie było, a stawić pod opieką komuś to, to nie jest tak, jakbym sam chciał, żeby było zrobione. Trochę przestraszony. Oby sześć wyszło z tego. Nie wiem, czy je przepajać, czy je nie przepajać. Może ktoś mi doradzi w filmiku. Co tam takie pytanie, czy je przepajać, czy nie. Może ktoś w komentarzu mi doda jakiś fajną radę. I zobaczymy. Dobra, w dzisiejszym filmiku to na tyle. Zapraszam do oglądania, lajkowania. Może chociaż dziesięć lajków przekroczymy, albo dwadzieścia, też będę bardzo zadowolony z tego powodu. Dobra, w dzisiejszym filmiku to na tyle. Do zobaczenia.